Witamy Państwa w imieniu Fundacji Polskie Lasy. Rozpoczęła nam się piękna wiosna, w związku z tym, że mamy dwudziestego pierwszego marca, jest to Międzynarodowy Dzień Lasu. Rozpoczynamy z naszą fundacją akcję pod tytułem Sprzątanie lasu. Wybraliśmy się z workami, rękawicami, no i z dobrą wolą do naszego pobliskiego lasu, żeby go troszkę posprzątać. Jak widać, tabliczka pokazuje, jest tu zakaz wyrzucania śmieci. No niestety nie wszyscy się do niego stosują, z tego względu, że od początku, a jesteśmy tu już dobre dwie godziny, zebraliśmy ponad siedem worków. Tak? A za ile? Jak Państwo widzicie, tutaj jeszcze takie niedobitki z worków. Dosłownie pięćdziesiąt metrów stąd załadowaliśmy samochód kolegi, który kilka worków wywozi na wysypisko. Na szczęście zostało nam kilka pustych, bo po przejściu tych pięćdziesięciu metrów, jak widać, jeszcze pół bagażnika dozbieraliśmy. Także bardzo, bardzo nasze społeczeństwo dba o to, żebyśmy mieli co robić w lesie. Zapraszamy Państwa do uczestnictwa w naszych akcjach, do cyklicznego uczestnictwa i pamiętajcie, bierzcie worki do lasu, a to jest projekt Świadomość.
Dziękujemy.